Jak się sobą zaopiekować na jesień? Takie proste ajurwedyjskie wskazówki. Cześć, ja nazywam się Patrycja, witam Was serdecznie. Dzisiaj będzie w takim wielkim skrócie, co ajurweda radzi nam podczas sezonu jesiennego, na co zwracać uwagę. Jesień w ajurwedzie jest uważana za domenę doszy wata. Dosza wata, jeśli nie wiecie, to jest jedna z energii, które rządzą na tej ziemi, naszej materialnej, i rządzą i rzeczami na zewnątrz, i nami w środku. Wata to są elementy eteru, przestrzeni i powietrza, wiatru. Czy jak widzicie, wszystko jest takie bardziej lotne, wszystko jest takie bardziej suche. Jeśli myślicie wiatr, który wieje Wam po prostu w twarz przez bardzo długo, Wasza skóra w pewnym momencie będzie taka bardziej susza, bo nie ma w ogóle wody. Dlatego kiedy nastaje jesień, zaczynamy powoli wchodzić w ten sezon waty, ale też trzeba uważać w zależności, gdzie mieszkamy, jaka też jest pogoda. Na początku praktycznie tej jesieni bardzo często może dużo padać. W danych rejonach na świecie jest bardziej wilgotno. Wtedy też mamy troszeczkę więcej kafy dużo, czyli elementu właśnie ziemi i wody, więc to też trzeba sobie zbalansować, gdy jest ten taki okres przejściowy. Jak już wejdziemy całkowicie w tą jesień, a później w zimę, no to dominuje właśnie elementy powietrza, eteru, wiatru, które są takie bardziej zimne, a bardziej wysuszające. Jeśli jest wysuszające, to jest co ważne, żeby popatrzeć po prostu na to, aby się ocieplić i dodać sobie tego ciepłego elementu, tego bardziej tłustego elementu, oleistego, aby nawilżyć i siebie, swoje komórki, swój organizm tak pozytywnie, tak aby się zaopiekował <laughs> nami właśnie przygotowując się na zimę, która będzie już naprawdę zimna i bardzo często bardzo wysuszająca, w szczególności w tym regionie, na przykład Europy Północnej. Pierwszą radą jedzeniową jest zacząć swój dzień od wypicia czegoś ciepłego. I idealnie nie jest to kawa i nie jest to herbata, ponieważ obydwa z tych wymienionych składników są po prostu stymulantami i może niekoniecznie są dobre dla naszych jelit pierwszą rzeczą od razu po wstaniu. Najlepiej jest po prostu wypić ciepłą wodę zagotowaną. Czekamy, aż się ostudzi. Możemy sobie dodać do niej cytrynę, limonkę, miętę, imbir, co nam pasuje. Każdy jest inny, każdy ma inną konstytucję, jesteśmy inaczej zbudowani, mamy inne rozłożenie elementów, więc dla każdego będzie to zupełnie co innego. Ja polecam limonkę, ponieważ limonka jest w ajurwedzie jedną z tych składników, które są równoważą wszystkie elementy, więc dla większości ludzi nie będzie ona szkodliwa, będzie bardzo właśnie korzystna. Cytryna w ajurwedzie ma właściwości rozgrzewające, więc ci, którzy potrzebują się bardzo rozgrzać, czyli te osoby, które mają naturalnie dużo elementów właśnie w sobie tych lotnych, powietrznych, wietrznych, zdecydowanie skorzystają z cytryny, ale jak najbardziej mogą na limonkę iść. Osoby, które mają więcej na przykład elementu ziemi, czyli które walczą na przykład z nadmierną otyłością albo z ospaniem, tak się czujemy właśnie ciężko, wtedy imbir jest zalecany, który po prostu pomaga stymulować trawienie. Więc na początku staramy się pić ciepłą wodę, możemy sobie coś dodać. Oczyszczenia sobie tego wszystkiego po nocy, jeszcze jakiś toksyn, ponieważ nasz organizm się regenerował i oczyszczał i cały czas pracował, więc jeszcze pomagamy sobie po prostu wszystko, <laughs> żeby nam przeszło przez nas pierwszą część rano, a następnie jeśli zdecydujemy się na śniadanie, ponieważ tak naprawdę jeśli pójdziemy w ajurwedę i jeśli pójdziemy w jogę, jeśli ktoś podąża filozofią jogi, tak naprawdę dla większości z nas, jeśli jesteśmy zrównoważeni, to jest ważne, nie bierzemy jakichś leków i tak dalej, nie, śniadanie jest zbędne, ale to też, jak powiedziałam, no to też są też kwestie bardzo indywidualne i też zdrowotne, prawda? Czasami niektóre na przykład lekarstwa wymagają zjedzenia czegoś rano. Jeśli decydujemy się na to śniadanie, to nie starajmy się jeść od razu, ok, po przebudzeniu. Więc też starajmy się budzić na tyle wcześnie, żeby dać sobie przynajmniej godzinę na to, żeby zjeść między właśnie obudzeniem się a naszym pierwszym posiłkiem. To też jest związane na przykład z, jak coś zaczniemy coś zjeść, skokiem insuliny, możemy się później właśnie być jeszcze bardziej głodni, wiele osób na przykład może przez to mieć problemy z wagą i tak dalej, i tak dalej. To też jest zupełnie inny temat, ale dla tych, którzy chcą coś zjeść rano i muszą, radziłabym, i ajurweda radzi, aby przynajmniej poczekać tak z godzinkę od momentu wstania, żeby zjeść ten pierwszy posiłek. Posiłki w okresie jesiennym, jesienno-zimowym powinny być ciepłe, rozgrzewające, idealnie ugotowane. Czyli staramy unikać się sałatek, jakichś mrożonek, smoothie, coś mrożonej kawy to już w ogóle przychodzi, coś, co wyciągamy z lodówki, jest po prostu zimne albo surowe, tak? W okresie wakacyjnym jak najbardziej duża z nas ilość osób, bardziej jak są upały, I może skorzystać właśnie z jedzenia takich bardziej surowych rzeczy. Ale zwykle zawsze dla naszego jednak żołądka, dla naszego trawienia, naszych jelit korzystniej i łatwiej dla naszego organizmu jest po prostu strawić coś, co jest ugotowane, co jest ciepłe, podgrzane. Co może by to być? To może być na przykład ugotowana owsianka, jeśli lubimy. To może być jakiś omlet, to może być nawet jakaś lekka zupa rano. Ja na przykład, gdy mieszkałam w Azji, w Japonii czy w Chinach, na śniadanie jadło się różnego rodzaju bardzo często zupy, też kleiki, na przykład w Hongkongu bardzo popularne jest właśnie congee i to też jest bardzo często podawane właśnie na śniadanie i to jest ciepłe, ugotowane i bardzo, bardzo lekko strawne. O co chodzi? W ajurwedzie z jedzeniem podążamy jak słońce, czyli na początku jak słońce wstanie, jest ten nasz trawienie jest bardzo malutkie, jak taki malutki ogień, jeszcze się dopiero musi rozbudzić, więc nie możemy dowalić mu takiego pełnego, super, mega dużego śniadania albo właśnie czegoś zimnego, surowego, bo nie będziemy jak to strawić i to będzie zalegać. Dlatego najważniejszym posiłkiem, takim najbardziej odżywczym i największym jest obiad, lunch, czyli w okolicy godziny 12, pierwszej do drugiej najpóźniej powinniśmy zjeść ten obiad, który będzie najbardziej właśnie korzystny, najbardziej odżywczy, żebyśmy później nie byli głodni przez popołudnie. Dla wielu z nas popołudnie jest właśnie bardziej takim wyzwaniem, żeby na przykład czegoś nie podjadać, spać i tak dalej, i tak dalej. Więc śniadanie jakieś idealnie ugotowane. O, jabłka na przykład gotowane z masłem klarowanym i z cynamonem. Bardzo fajne, lekkostrawne i rozgrzewające jedzenie właśnie takie jesienne, które ja osobiście bardzo lubię, jeśli mam ochotę zjeść śniadanie. I jeśli chodzi o śniadanie, to nie tylko śniadanie ma być gotowane, tak jak powiedziałam wcześniej, to tyczy się lunchu, to tyczy się też kolacji. Jak możemy, jak <laughs> najwięcej jedzmy właśnie gotowanych rzeczy. Rzeczy, które zawierają właśnie taki dobry tłuszcz. To może być na przykład masło klarowane, jest genialnym, nawilżającym, takim pozytywnym tłuszczem. Pamiętajmy, że nasze komórki są zbudowane również z tłuszczu i potrzebują, więc wszystkie takie low fat rzeczy, no trzeba sobie to przemyśleć, czy aby na pewno sobie bardziej nie szkodzimy.
To też musimy zobaczyć na siebie, na swoją budowę i tak dalej, co potrzebujemy. I też zwracamy uwagę, jakie tłuszcze zjadamy, prawda? Tłuszcze są dobre, tylko też kwestia, jakie jemy i w jaki sposób je jemy, prawda? Masło klarowane można fajnie sobie właśnie dodać do swojego jadłospisu. Lub też inne oleje, jeśli nie wiem, jest też oliwa z oliwek, też jest bardzo fajną opcją. Też popatrzcie sobie, gdzie sobie żyjecie na tym <laughs> świecie, w jakim rejonie. I też przechodzimy do następnej rzeczy, jedzmy sezonowo. Ja myślę, że to jest takie oczywiste, ale warte przypomnienia. Jemy tam, gdzie mieszkamy, tam, gdzie nasze ciało się przyzwyczaja, nasz organizm się przyzwyczaja i z czasem my również zaczniemy przejmować dietę danego miejsca, czyli jedzmy sezonowo to, co tam rośnie, pójdźmy sobie na taki lokalny w cudzysłowie warzywniak, targ i na pewno znajdziecie jakieś lokalne warzywa, owoce i plusem jest to, że one najczęściej będą tańsze niż inne rzeczy, na przykład sprowadzane, które są poza sezonem, prawda? Nie wiem, łatwiej zjeść na przykład jabłko niż może arbuza, <laughs> nie? W tej chwili, ponieważ jest to sezonowe, więc starajmy się po prostu przejść na dietę miejsca, gdzie mieszkamy, sezonowość jak najbardziej i jak najczęściej po prostu wprowadzajmy to do swojego jadłospisu. Oczywiście nic się jakiegoś wielkiego nie stanie, jak od czasu do czasu zjemy sobie tutaj jakąś, nie wiem, ananasa, truskawki i tak dalej. Możecie jak najbardziej, wszystko możecie, nikt wam niczego nie zabrania. Ale jeśli zwracacie na to uwagę i chcecie przejść na taki bardziej świadomy ajurwedyjski sposób jedzenia, no co jecie lokalnie. Skończyliśmy z jedzeniem, więc wiemy, że ma być dobre tłuszcze, ma być gęsto, czyli wszystkie zupy, curry, jakieś sosy i tak dalej, super, jak najbardziej tak. Zupy z dynią, z dyni. Picie też ciepłych rzeczy. Pijemy też ciepłe na przykład napary, przez cały dzień możemy, między posiłkami jak najbardziej pijmy, nawadniajmy się, to jest bardzo ważne, ponieważ z czasem po prostu tego elementu wody w świecie i może w nas po prostu jest mniej. Teraz pielęgnacja, taki tryb życia na co dzień. Starajmy się wprowadzić regularność w nasze życie. Może przez wakacje ten tryb życia był mniej regularny, bo wiadomo, dzień był dłuższy, może pojechaliśmy gdzieś na wakacje, jeśli mamy na przykład dzieci, to nie chodziły do szkoły i też ta rutyna była zupełnie inna. Teraz wracamy do rutyny.
Dla mnie zawsze jesień to był jakby taki początek roku tak naprawdę, a nie 1 stycznia. Wszystko się jakby zaczyna na nowo i ważne jest, żeby wprowadzić sobie tą rutynę. Dni zaczynają być krótsze. Gdy dni zaczynają być krótsze, może nam trudniej jest wstać z łóżka, kiedy na przykład jest jeszcze ciemno, a trzeba wstawać. Ważne jest, aby wprowadzić sobie tą rutynę. Popatrzeć sobie na swój plan dnia, jak wygląda, od której musimy, nie wiem, wyjść do szkoły, wyjść do pracy, nie wiem, ogarnąć może rodzinę przed wyjściem. To jest bardzo ważne, żeby się po prostu wziąć w sobie i spróbować wprowadzić właśnie przez tydzień, dwa tą rutynę swoją. Czyli wstajemy, staramy się wstawać w miarę regularnych godzinach i spać w miarę o regularnych godzinach, plus minus, ok? Pierwszą rzeczą, jeśli wstajemy, porozciągajmy się, zróbmy sobie jakieś małe ćwiczenia. Wiadomo, ktoś będzie bardziej, pójdzie na przykład pobiegać, ma psa, super. Ktoś pójdzie, ma czas na siłownię, ktoś ma czas w ogóle zrobić sobie 30 minut jogi. Genialnie. Nie wszyscy mają na to czas. Ważne jest, żeby tak zrobić tych 15 minut, można sobie fajnie porozciągać, obudzić się do działania. To naprawdę pomaga Ci wstać. Zdecydowanie, sprawdzone od wielu lat. I wiem, że to mi osobiście to bardzo pomaga, kiedy budzi ten budzik, dzwonek, jest totalna ciemność jeszcze na zewnątrz, nie chce się wstać i ten umysł, po prostu ten umysł może być naszym przyjacielem, a może być <laughs> największym wrogiem czasami. Mówi, weź, że jeszcze się pośpi. Więc wstaję, rozciągamy się, zrobić sobie jakąś serię swoich ulubionych, przypuśćmy, ćwiczeń i wstajemy, idziemy, działamy, zaczyna się dzień. Co jest również dobrym pomysłem, to na przykład wprowadźmy w swoją rutynę olejowanie się całego swojego ciała, albo przynajmniej twarzy, albo co ważne jest, ponieważ w tym sezonie bardzo często nasze joints, stawy zaczynają po prostu szwankować, a z wiekiem to już w ogóle. Więc skupmy się na przykład na swoich stawach, na przykład na łokciach, na kolanach, po prostu masujmy olejami. Tradycyjnie ajurweda zaleca sezamowy, ponieważ On jest bardzo fajnym, rozgrzewającym olejem. On w ogóle w ajurwedzie ma specjalne miejsce, ponieważ wnika głęboko w naszą skórę i odżywia nasze komórki. Ale możecie użyć innego oleju, takiego, który po prostu wy lubicie, wasza skóra lubi. Ja na noc bardzo lubię na twarz olej rycynowy w tej chwili, bardzo mi pomaga, potrzebuję tego nawilżenia na noc. I to jest mój sposób, moje wyjście właśnie na tą suchą jesień. Ale jakikolwiek olej użyjecie, będzie po prostu super. Jak możecie po prostu raz na jakiś czas zrobić sobie masaż ciała olejem, całego ciała olejem, jeszcze lepiej. Później oczywiście pamiętajcie, po takim masażu idziemy pod prysznic i po prostu wszystko zmywamy, ok? Co jeszcze jest fajną opcją, to olejowanie nosa. Bardzo często na jesień, albo w tym właśnie przejściowym łapiemy jakieś przeziębienia, albo na przykład nasz nos jest bardzo przesuszony, co też może później prowadzić do jakichś chorób. Więc fajnie jest olejować nos. Ta technika nazywa się nasja, czy olejowanie nosa. Wprowadzamy po prostu olej z mieszanką ziołową, tych ziół jest naprawdę bardzo dużo w takiej mieszance i wprowadzamy po prostu po jednej kropelce w jedną, drugą dziurkę i wdychamy, tak? Fajnie jest po prostu leżeć sobie na przykład na łóżku i wtedy wcisnąć na przykład po jednej, dwóch kropelkach do jednej, drugiej dziurki i tak poleżeć przez przynajmniej 5 minut, tak aby ten olej siadł, że tak powiem, się nie wylał. Również ważne jest, żeby nie robić tego przed posiłkiem, czy też po posiłku. Robimy to po prostu na czczo. I zobaczycie na pewno różnicę. To nie jest tylko różnica w tym, że wasza śluzówka w nosie jest nawilżona, ale zobaczycie, że z czasem wasz umysł również zacznie być taki bardziej jaśniejszy. I co? Coś dla siebie. Wchodzimy w jesień, popatrzcie się, natura też się zaczyna bardziej zamykać. Przygotowuję się do spania zimowego. Bardzo wiele na przykład zwierzątek tak robi. My wprawdzie nie idziemy spać, my mamy elektryczne światło, pracę i zadania do robienia, ale co możemy? Możemy po prostu tam, gdzie się da i możemy zwolnić. Ok?
Zwolnienie, posiedzenie, troszeczkę się zrelaksowanie to nie jest nic złego. My też tego potrzebujemy, nie musimy ciągle zasuwać jak takie robociki. Co jest bardzo często w naszym świecie no, niedoceniane za bardzo. Niektórzy na przykład za bardzo z tego <laughs> korzystają, niektórzy za mało. Ważne, żeby sobie znaleźć ten swój balans i nie czuć się winnym, że potrzebujemy po prostu odpocząć i czasami tak zwane nie myśleć, ok? Zrobiłam, pamiętam, film, jak chciałam o tym, jak nie myśleć przez 5 minut, więc możecie zaglądać. Ale co jest najważniejsze, regeneracja, zwolnienie. Jak chcecie, weźcie sobie ulubioną książkę, poczytajcie, ok? Oglądnijcie film, pójdźcie na jakiś taki spacer, chcecie gdzieś sobie pochodzić, poglądać coś. Zróbcie to dla siebie. Czasami jest to po prostu posiedzenie w ciszy przez 5 minut, przynajmniej 5 minut dziennie. Po prostu ładujmy te baterie swoje, bo jeśli ta bateria się wyładuje, to może być naprawdę źle. Okej, to były takie bardzo, bardzo ogólne wskazówki. Ja myślę, że każdy już pewnie coś z tych rzeczy robi. To jest tak dla waszego dla przypomnienia. I mam nadzieję, że po prostu z czasem fajnie wejdziecie w tą jesień i później w zimę i zaopiekujecie się sobą całym. No i pamiętajcie, jeszcze jedna z takich rad. Ubierajcie się odpowiednio na jesień, na pogodę. Ok? Czasami o tym zapominamy, wiadomo, moda i tak dalej, ale to jest ważne. Jak robi się zimniej, to po prostu ubierajmy się cieplej. Proste. Ja Wam dziękuję serdecznie i co? I życzę Wam pięknego, pięknego jesiennego dnia. Cześć!